Witam serdecznie. Ja nazywam się Aśka, mieszkam już 30 lat w Stanach Zjednoczonych. Dla tych, którzy mnie nie znają. Dzisiaj właśnie chciałabym powiedzieć coś na temat tego, jak zostałam obywatelką Stanów Zjednoczonych. Minęło sporo lat, odkąd ja tutaj przyleciałam w 94 roku, bo obywatelstwo Stanów Zjednoczonych uzyskałam w 2007 roku dopiero. A dlaczego, to zaraz powiem. O ile sprawy imigracyjne wszystkie przeszły bardzo łatwo i szybko, to już obywatelstwo nie tak szybko, ale nie dlatego, że jakieś były ku temu inne przeszkody oprócz prywatnych, ja nie czułam się na siłach. Ja byłam mamą dziewczynki, która wymagała non-stop jakiejś tam opieki. Miała dużo operacji Sara różnych, takich naprawdę bardzo skomplikowanych. Także mnie to bardzo pochłaniało i emocjonalnie byłam też, no byłam zdruzgotana wiele razy różnymi takimi efektami tych operacji, które Sara musiała przechodzić. Także to mnie jakby tak odciągało od tego myśli o złożeniu wniosku o obywatelstwo. Dla mnie najważniejsze było, że ja mam zieloną kartę i prawo jazdy. No zielona karta, ten green card, nie? To dawało mi prawo do legalnej pracy tutaj na terenie Stanów Zjednoczonych. Prawo jazdy, wiadomo, jest prawo jazdy, wiadomo, i jeszcze tutaj prawo jazdy też służy jako tak zwany dowód osobisty, to nie jest, nie ma tu tak, jako takiego dowodu osobistego. Także to było dla mnie najważniejsze i tak jak mówię, w 94 sierpniu tu przyleciałam, a dopiero w 2007 również w sierpniu zostałam zaprzysiężona na obywatelkę Stanów Zjednoczonych. I to właśnie z tą Sarą spowodowało to takie duże opóźnienie, głównie, to była główna taka przyczyna, chociaż w zasadzie mi tak naprawdę na obywatelstwie nie zależało. Zachęcać do złożenia wniosku o obywatelstwo zaczęła mnie mama moja, która tu kilkakrotnie w Stanach była nas odwiedzić i ona zauważyła u mojego męża takie niepokojące oznaki, które ją niepokoiły i dały jej do myślenia, dlaczego ja powinnam się starać o to obywatelstwo. Powiedziała, że on potrafił na przykład powiedzieć, drwić sobie z symboli narodowych Polski, powiedzieć, że Polska ma Chicken, chicken. On mówił kurczak na tego orła w koronie naszego, nie? Symboli narodowych sobie drwił. Poza tym również przy stole świątecznym, łącznie z moją mamą, która była gościem z Polski, potrafił powiedzieć, że to są świniojady, także nie była to znowu laurka pod adresem Polaków. Z jakichś powodów uparł się, że Polska jest krajem trzeciego świata, no ale gdyby nawet była, to nie, tak się nie powinno, takich rzeczy się nie powinno raczej mówić w pewnych sytuacjach, prawda? No ale tak było. No i moja mama po prostu mówiła, że to chyba nie jest człowiek dla ciebie, to małżeństwo się chyba posypie. No i się posypało, ja jestem szczęśliwa, że tak się stało. Nie ukrywam, już po tylu latach to już jestem tak happy od tej pory, że naprawdę. I no jeszcze moja mama powiedziała, że też zauważyła, on miał taki bardzo przedmiotowo traktował kobiety. Nie, nie, też niedobra sprawa. Ale ja już nie będę na ten temat drążyć. Złóż to podanie o obywatelstwo, mama mnie to, bo to ci może pomóc w przyszłości. <coughs> Zaraz. I w 2006 roku jakoś, to był listopad bądź grudzień, zdecydowałam się, że złożę podanie obywatelstwo. To był koniec 2006 roku jakoś i wniosek mnie kosztował wtedy jakieś 500 bucks, 500 dolarów. I jakoś koniec stycznia, luty przyszło mi zawiadomienie na odciski palców. Ja wtedy pojechałam jakaś taka, ja byłam taka zmęczona, bo i dzieci na głowie i to taka jakaś pojechałam i to było jakoś rano, miałam tam się stawić i tak byle jak, to nie wiedziałam, że mi tam zdjęcia jakieś będą robić, oprócz tych zdjęcia, tych odcisków palców, tam robili zdjęcie. Na zdjęciu wyszłam, nie wiedziałam, że to zdjęcie będzie kiedykolwiek w jakimkolwiek dokumencie moim, ale to mam na akcie naturalizacji obecnie, no ale dobrze, no i takie koszmarne zdjęcie wyszło, zresztą na wszystkich tych dokumentach jakichś ważnych to przeważnie wychodzi się szczególnie. I ten, co chciałam powiedzieć, i zrobiono mi tam zdjęcia i pobrano odciski palców. I w tym właśnie ofisie takim, w tym biurze to były takie okienka, tam się do tych okienek podchodziło tak jak na poczcie i tam się te odciski palców robiło przy takim oficerze dyżurnym tam. I przede mną stał taki pan, który miał dłoń bardzo zniekształconą, palce w prawej czy bądź lewej, już nie pamiętam, dłoni. Ja byłam na to uczulona, gdyż moja Sara też ze zniekształconymi paluszkami w prawej dłoni się urodziła. Także ja zwróciłam uwagę od tego pana te ręce takie, wtedy ten oficer jakoś, on chyba miał w obu dłoniach, ale oni, nie wiem, jak oni to robili, ale pobrali jakoś mu te odciski palców, z tych takich sprawnych palców najbardziej. Wiem, że bardzo się jakoś tak No, zapamiętałam sobie to jakoś, no bo moja stara też miała, ale tylko w prawej dłoni, no taki ten defekt. Ten pan miał około jakiś, ja wiem, 50-60 lat, także tak, no. Pojechaliśmy z powrotem do domu. Po pewnym czasie dowiedziałam się, że nie żyje moja mama, zmarła w wypadku, poleciałam na pogrzeb, to był koniec marca. To był koniec marca 2007 roku. Bałam się tego lotu, to był długi, 9-godzinny lot przez Atlantyk. No ale całe szczęście jakoś tak było, że po prostu bałam się, że ja tam zasłabnę w tym samolocie czy coś, bo to były straszne okoliczności. I no ale całe szczęście miałam współpasażerki bardzo dobre, bardzo miłe, także te lot w jedną i w drugą stronę przebiegł względnie okej, względnie normalnie, mimo że leciało się w takich okolicznościach do Polski. I zaraz jak wróciłam z tego pogrzebu, 10 bodaj to było kwietnia, to jakoś jeszcze pod koniec kwietnia czy na początku maja dostałam zawiadomienie o takim, że mam iść na taką jakąś szkółkę, na parę godzin takiej jakiejś lekcji, jakiegoś takiego kursu. I tam poszłam, pojechałam, znaczy i tam mi dano taką broszurkę z przygotowaniami do testu na obywatelstwo. Ta broszurka zawierała gdzieś 100 pytań, zawierających pytań na temat podstawowej wiedzy o Stanach Zjednoczonych. <clears throat> To były tak absurdalne pytania czasami niektóre. Niektóre były bardzo podchwytliwe, niektóre absurdalnie takie proste. Ja się tego uczyłam, ale nie, jakoś nie mogłam nauczyć się tego wszystkiego tak na pamięć. Tego było 100. I po jakichś 3 tygodniach dostałam wezwanie na stawienie się na ten egzamin. No i przyjechaliśmy, tam nas prześwietlono, tak jak na lotnisku, że nie, że no dosłownie i wszystko, i walizki, znaczy nie walizki, tylko torebki i nas w takiej bramce prześwietlono, zupełnie tak jak na lotnisku. I się szło, pojechało się windą, takie jedno miejsce i tam taka pani oficer, w moim przypadku to była pani oficer immigration, to ona mi zaczęła zadawać pytania. Pytania były w serii, połowicznie z serii absurdalnie prostych, a połowicznie z serii takich podchwytliwych. Pamiętam, mi zadano, co oznaczają pasy i gwiazdy na fladze Stanów Zjednoczonych. To pamiętam. Kto ustanawia prawo federalne? Chyba takie było. Między innymi.
Kto pełni funkcję dowódcy, naczelnego dowódcy amerykańskich sił zbrojnych. I potem jeszcze takie bla, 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 takie proste, kilka było, a jeszcze ze cztery, jak takie były mocno podchwytliwe, ja na jednym tym podchwytliwym się rozłożyłam na łopatki i to było odnośnie coś kongresu, coś tam, coś tam, już nie pamiętam, ale ja wiem, że z 10 pytań odpowiedziałam na 9, tak prawidłowo, a reszta to, no to jedno to było źle odpowiedziane, także, ale mi zaliczono, ona mi tam jeszcze kazała napisać tam parę jakichś tam zdań po angielsku, to chodziło o taką podstawową wiedzę, znajomość języka angielskiego. No i tak to było. Potem, no i zdałam ten egzamin, wiedziałam, że zdałam, byłam taka cała happy, pojechaliśmy, wróciłam do domu i po jakichś 2 tygodniach czy 3, a może dłużej troszkę, otrzymałam zaproszenie na ceremonię zaprzysiężenia na obywatela. Nie, no to pojechaliśmy i znowu do tego samego urzędu. Tym razem się pojechało na jakieś wyższe jeszcze piętro i tam się to taką wielką jakby pompą odbywało, bo to wchodziliśmy do takiego pomieszczenia, nas było tam, no nie wiem dokładnie ile, ale grupa tak około 20-25 osób może wtedy nas było nawet. I kazali nam złożyć przysięgę, podnosząc prawą dłoń do góry, w akompaniamencie, no, w towarzystwie, że tak powiem, flagi Stanów Zjednoczonych i tak dalej. To było takie śmieszne troszkę, no ale no tak to się odbywało wtedy i odbywa teraz z taką jakby sztuczną jakby pompą tego, no. No dobra, już nie powiem, <laughs> ale tak to było. No i wszyscy byli tacy happy, nie? Bo to, o, już jestem obywatelką. Nałożyliśmy sobie wtedy wszystkie prawa i obowiązki wynikające z tego, że jest się obywatelem Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Czy ja byłam happy w tamtym momencie? No to było krótko po śmierci mamy. Ja sobie tak wtedy myślałam, pomoże mi to, czy nie pomoże? No nie wiem, zobaczymy. Czas pokaże. Dokument, akt naturalizacji otrzymałam oficjalnie po jakichś 2, 3 tygodniach znowu. Z tym zdjęciem takim nie za ciekawym, co mi wtedy przy pobraniu palców robiono.
To wygląda tak jak dyplom. Mam to gdzieś w folderach włożone, ale raczej nie wywieszałabym tego na ścianę. I już zaczęłam się wtedy starać o paszport amerykański. Ja mam obecnie paszport polski i amerykański. Polska jest w tych krajach, w tej grupie tych krajów, które mogą mieć podwójne obywatelstwo. Ja mam podwójne obywatelstwo. Na terenie Stanów jestem Amerykanką, na terenie Polski jestem Polką. Wszystkie sprawy posługując się paszportem polskim załatwiam na terenie Polski. Także tak to jest u mnie. Jeśli chodzi o takie największą korzyść z posiadania obywatelstwa amerykańskiego, to jest to, że ja będąc obywatelką mam taką większą swobodę wyjazdów. Ja mogę dłużej zostać niż rok na przykład na terenie jakiegoś tam innego kraju. Nie wiąże mi się to z utratą jakichś tam przywilejów. Natomiast rezydent, czyli posiadacz zielonej karty, jak zostanie ponad rok z jakichś tam powodów poza granicami, no to już tam jakieś są restrykcje, coś tam, coś tam. Nie za bardzo się znam na tym i po prostu nie będę na ten temat mówić. Także pod tym względem jest dobrze, że ja mogę tyle, ile mi się podoba, zostać poza granicami Stanów Zjednoczonych. Natomiast jest jeden z obowiązków bycia obywatelem jest składanie zeznań podatkowych gdziekolwiek się jest, w jakimkolwiek zakątku świata. Nie umkniesz przed tym. Także to jest to, że zeznania podatkowe trzeba składać, czy się mieszka tu, czy się mieszka 1000 kilometrów, czy ileś tam tysięcy kilometrów od Stanów Zjednoczonych. Także tak to jest. W moim przypadku, jeśli mogę ja powiedzieć, nie żałuję tego kroku. Jestem zadowolona. Myślę, że to mi pomogło i nie żałuję, że tak zrobiłam. I czy bym to polecała robić innym ludziom? No myślę, że tak. To obywatelstwo wyrabiać. Ja myślę, że tak. Ja, na pewno. Także to na dzisiaj tyle. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Życzę miłego weekendu. Teraz będę nagrywała raz w tygodniu tylko. Także ja myślę, że tak do piątku przyszłego na pewno coś tam znowu nagram. I do usłyszenia. Pa, pa.